Wiara rodzi się ze słuchania. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Przygotowanie do niedzielnej liturgii z biskupem Andrzejem Przybylskim.
Biskup Andrzej Przybylski, Aleksandra Mieczyńska. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kolejna niedziela, 18. Niedziela zwykła, kolejne fragmenty Bożego Słowa. Posłuchajmy pierwszego z nich.
Z Księgi Koheleta. Marność nad marnościami, powiada Kohelet. Marność nad marnościami, wszystko jest marnością. Jest nieraz człowiek, który w swej pracy odznacza się mądrością, wiedzą i dzielnością, a udział swój musi on oddać człowiekowi, który nie włożył w nią trudu. To także jest marność i wielkie zło. Cóż bowiem ma człowiek z wszelkiego swego trudu i z pracy ducha swego, którą mozoli się pod słońcem? Bo wszystkie dni jego są cierpieniem, a zajęcia jego utrapieniem. Nawet w nocy serce jego nie zazna spokoju. To także jest marność.
Tutaj w księdze Koheleta o marności czytamy, o marności słyszymy, co jest marnością. Pytanie, co nią nie jest.
Rzeczywiście w roku nadziei, takim jubileuszowym, to trochę pesymistyczne słowa ze Słowa Bożego o tym, że wszystko jest marnością, że marność nad marnościami. Znamy wszystkie te słowa Koheleta, kiedy nam jest bardzo trudno, kiedy jesteśmy rozczarowani i zawiedzeni, no to tym bardziej sobie przypominamy, no rzeczywiście, chyba wszystko jest marnością. Ale w tych słowach Koheleta oczywiście trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego wiele rzeczy jest marnością? Z jakiego powodu? Co jest rzeczywistym takim kryterium marności, zwłaszcza, bo to jest odniesienie Koheleta, że to, co na tej ziemi, co nas spotyka, jest marnością.
Ta przemijalność.
Właśnie, dlaczego i w czym jest ta marność? Przecież on mówi o owocach pracy też, o tym wysiłku mądrego człowieka, który potrafi na ziemi zrobić fantastyczne rzeczy i tak dalej. Ale takim źródłem właśnie tego, że wszystko jest jakoś marne, nie jest w tym, że robimy tylko złe rzeczy, że świat nie jest piękny, tylko właśnie dlatego, że jest doczesny, dlatego, że jest przemijalny, jest marny bo jest doczesny. W odniesieniu do wieczności świat ten jest marny, bo się zmarnuje, bo przeminie, bo my przemijamy. Przemija nasza młodość, kończy się nasze zdrowie. To wszystko, co wydawało nam się jeszcze osiągalne, staje się nieosiągalne. I zresztą cała liturgia słowa dzisiaj w niedzielę będzie dużo mówić o tej przemijalności i naszej postawie wobec niej. Widzimy, jak lato szybko przemija. Połowa pewnie z nas albo duża część jest już po urlopach. Cieszyliśmy się, czekaliśmy na te wakacje, a one tak szybko biegną i choć są przecież piękne, są źródłem naszego odpoczynku, to są marnością dlatego, że szybko przeminą i znów będziemy tęsknić za kolejnym takim pięknym czasem. I tutaj Kohelet oczywiście podaje różne przykłady czy powody tej marności, tej rzeczywistości doczesnej. I choćby ten pierwszy przykład, że jeden człowiek dzięki swojej mądrości, dzięki wiedzy, dzięki odwadze rzeczywiście ma wielki udział w wielkich dziełach, ale potem odchodzi, przychodzi ktoś drugi, bardziej leniwy, mniej zdolny, mniej gorliwy i okazuje się, że wszystkie te owoce, które on zdobył, są zniszczone. Czasem rodzice niestety mają takie czasem doświadczenie, że swoje gospodarstwo, swoją ziemię, którą uprawiał, oddał jej życie, dla niej żył. Nagle nie ma kto zostać na gospodarstwie, nie ma kto tego uprawiać, bo dzieci mają jakieś inne, może nie złe pomysły na siebie. I to wszystko się okazuje marnością, więc to odniesienie do marności rzeczywiście nie dotyczy tego, że nie wiem, wszystko na świecie jest brzydkie, złe i tak dalej, tylko jest przemijające. Słońce, jak mówi Kohelet, które świeci, ono też zachodzi i przychodzi noc. Noc, która wydawałaby się może być odpoczynkiem i snem, też czasem jest bezsennością i też ma swój koniec, bo po nawet takiej cudownej, fajnej nocy, pięknie przespanej, budzi nas dzwonek i mówi: wstajemy, przed nami problemy, przed nami kolejna praca. I rzeczywiście źródłem chyba tego kryterium tej marności rzeczy doczesnych nie jest to, że one są jakby same w sobie marne, że są niepotrzebne, że w związku z tym, że są marne, to mamy nic nie robić, niczym się nie cieszyć, nie widzieć piękna tego świata. Ale patrząc na to i widząc, szukajmy czegoś jeszcze więcej, czegoś, co jest mniej marne, mniej doczesne, nieprzemijające. I to jest pewnie główne przesłanie Koheleta.
To, o czym pisze Kohelet, to pisze też o cierpieniu, o utrapieniu, o takim mozole. Nawet jak czytam czy słucham tych słów, to czuję ciężar, tak? A w momencie, kiedy patrzymy w górę, to za chwileczkę będziemy u świętego Pawła o tym słyszeć.
Jak spojrzenie kierujemy na Boga, to nagle przychodzi lekkość.
Dlatego pewnie, że jakby dwa powody są tego, że z jednej strony świat rzeczywiście jest piękny i trzeba go widzieć, ale Kohelet chce pokazać, że również to patrzenie dalej, ponad rzeczy doczesne, szczególnie jest ważne w chwilach cierpienia. Że to cierpienie nam tak doskwiera, te nasze problemy sprawiają, że nie chce nam się żyć. Ale Kohelet chce powiedzieć nie po to, żebyśmy się załamali, że wszystko jest takie cierpiące i nie ma innego wyjścia, tylko że jest wyjście, że jest perspektywa nawet wobec cierpienia, którego doświadczamy, wobec bezsennych nocy, że jest takie miejsce, do którego Pan Bóg nas po przeżyciu i po przetrwaniu tych różnych dolegliwości tego czasu i tej ziemi, do której nas Pan Bóg kieruje właśnie, do tego, gdzie nie ma marności, gdzie już tego utrapienia i cierpienia na pewno nie będzie.
Psalm niesie nam taką perspektywę, Bożą perspektywę, tak? 1000 lat w twoich oczach, mówi psalmista o Bogu, jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. I prosi też w takim modlitewnym wezwaniu: naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca, tę mądrość, która odróżni marność od niemarności.
Właśnie, a tym rozróżnieniem jest przemijalność, bo każdy, kto patrzy, i psalmista tu maluje przed nami wiele takich przepięknych obrazów, w których widać, jak bardzo szybko to wszystko przemija, że właśnie te 1000 lat jest jak wczorajszy dzień. Im mamy więcej lat, to się zdumiewamy, Boże, jak to szybko przeleciało. Wydawało nam się, że niedawno byliśmy młodzi, niedawno były małe nasze dzieci, niedawno zaczynaliśmy jakąś pracę czy jakąś posługę, a tu już kolejne jubileusze, lata, wszystko jakby jeden dzień. Ale też mnóstwo takich innych sytuacji, które tutaj opowiada nam psalmista, choćby porównując nas do porannego snu, który taki szybki się czasem pojawia i ucieka, do trawy, która tak bardzo szybko na łące usycha, chociaż dopiero co była zielona. I w końcu to stwierdzenie i to zaproszenie, naucz nas liczyć dni nasze. Nie chodzi tu o jakieś nerwowe liczenie sobie lat, spoglądanie każdego dnia na PESEL, który nam rośnie i się zwiększa, ale liczyć dni nasze w takim sensie, jak one szybko przemijają, jak szybko ci przeminie życie. Ta perspektywa zupełnie inaczej ustawia nas wobec pewnych problemów, wobec pewnych zmartwień. Nie, żeby nabrać do nich dystansu i uciec od nich, ale żeby też zobaczyć, że moje problemy też przeminą. Moje największe nawet cierpienia przeminą, życie mi przeminie, właśnie jak jeden dzień. I dlatego warto pomyśleć o czymś nieprzemijalnym.
Posłuchajmy teraz kolejnego z czytania.
Z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Zadajcie więc śmierć temu, co przyziemne w członkach. Rozpuśćcie nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Nie okłamujcie się nawzajem, bo zwlekliście z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekliście nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga na obraz tego, który go stworzył. A tu już nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika, wolnego, lecz wszystkim we wszystkich jest Chrystus.
Święty Paweł przypomina, ale też pokazuje tę Bożą Chrystusową logikę. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze.
I to jest dopełnienie. Właściwie bez tego tekstu Pawłowego trudno byłoby nam czytać te wcześniejsze teksty, byłyby bardzo pesymistyczne. No bo wszystko przemija, wszystko jest marnością, wszystko jest kruche. W związku z tym można by rzeczywiście wpaść w depresję, gdyby nie było perspektywy. Gdybyśmy tylko się na tym zatrzymali. I stąd ten przepiękny kolejny fragment listu świętego Pawła do Kolosan, który potwierdza, nie neguje tej prawdy, że rzeczywiście to, co na ziemi, jest jakby tylko złudną chwilą przyjemności i szczęścia. Natomiast Paweł otwiera nam szeroką perspektywę, dla której żyje, w którą wierzy, która daje mu siłę do przetrwania różnych umartwień, dolegliwości jego posłannictwa, których mu nie brakowało. Ale jakby cały czas ma wzrok wpatrzony w górę, cały czas patrzy w przyszłość i to nie jakąś niewiadomą przyszłość, bo kiedy spotkał Paweł Jezusa, kiedy uwierzył, kiedy poznał Ewangelię o tym, że Jezus umarł po to, by zmartwychwstać, by dać nam udział w tym szczęściu zmartwychwstania, w tym byciu blisko Boga, w domu Ojca, no to życie Pawła się diametralnie zmieniło.
Zobaczył coś niesamowitego, wobec czego właśnie te ziemskie utrapienia, te wszystkie trudności i tak dalej, no, nabierają zupełnie innej perspektywy. Bo czym one są? Są tylko chwilką właśnie, są tylko trawą, która usycha i stąd to wezwanie do Kolosan, a przez nich też do nas. Patrzcie w górę, nie tylko na dół. Patrzcie i dążcie, nie tylko patrzcie, nie tylko sobie tak mówcie, a może gdzieś tam jest niebo. Ale niech cały każdy dzień wasz będzie dążeniem do tego nieba, świadomością tego, że właśnie jak mamy liczyć tę swoją przemijalność, to dla świata każdy dzień sprawia, że jesteśmy starsi, ale dla nieba jesteśmy o jeden dzień bliżej i to zmienia naszą perspektywę. Dla nieba my się odmładzamy, dla ziemi się starzejemy. To jest recepta na młodość duchową. Jeśli chcemy być młodzi i to coraz bardziej młodzi bez względu na wiek, to patrzmy w górę. To miejmy świadomość tego, że mimo że jest po ludzku coraz ciężej czasem, to jesteśmy z każdym dniem bliżej góry, bliżej spotkania z Panem i bliżej życia z Bogiem.
No i tutaj też święty Paweł zaprasza do takiego, nie wiem, badania serca, do sprawdzania. Mówi, nie okłamujcie się nawzajem. Tak, patrzmy, jakie mamy intencje i sami, i też będąc we wspólnocie. Bo zwlekliście, pisze święty Paweł, z siebie dawnego człowieka, z jego uczynkami, a przeoblekliście nowego. Tak? To jest to odnowienie, to życie na nowo.
To już jest skutek pewnie tego, ale to nie okłamujcie się odnosi się jakby do tego, co było wcześniej w tym fragmencie, żeby zadać śmierć temu, co przyziemne, rozpuście, nieczystości.
Mhm.
To jest kłamstwo. Czemu my się oddajemy rozpuście, nieczystości, żądzom, chciwości? Czemu uprawiamy bałwochwalstwo? No bo okłamujemy siebie, że w tym jest jakieś nasze szczęście, nasze spełnienie. Ciągle siebie okłamujemy, że jak będziemy bogaci, będziemy mieć dużo pieniędzy, będziemy mieć władzę, że jak, nie wiem, będzie nas stać na jakieś super zmysłowe przyjemności, na lubieżności, jak będziemy się oddawać jakimś przyjemnościom, które są grzechem, no to rzeczywiście będziemy szczęśliwi, osiągniemy jakieś takie pragnienie szczęścia. A im bardziej w to brniemy, im bardziej się dajemy temu zawładnąć, tym bardziej przychodzi poczucie pustki. I stąd Paweł mówi też, nie okłamujcie siebie, nie wmawiajcie sobie, że tutaj na tej ziemi możecie znaleźć coś, co was spełni i zaspokoi. To jest wszystko puste. Dlatego umierajcie dla tego wszystkiego, bo się przyoblekliście w nowego człowieka. I tutaj oczywiście odnosi się znowu też do Chrztu Świętego, do takiego też zjednoczenia się z Chrystusem, bo Jakby też tą drogą taką jest takie dzielenie siebie, bo nie ma już, mówi, Żyda ani Greka, to jest takie podziały są mniej istotne, że ten jest obrzezany, tamten nieobrzezany. Bo to kłamstwo, takie samo oszukiwanie się człowieka może dotyczyć dóbr doczesnych i doczesnych przyjemności, ale również jakichś takich kategorii, które możemy sobie przypisywać w kategoriach nawet jakiejś duchowości, jakiejś mądrości ludzkiej, że o, ja tu jestem Żydem, a ja tu jestem Grekiem, ja jestem ważniejszy, bo jestem Żydem, a ja jestem mądrzejszy, bo ja jestem Grekiem, a pewnie ja jestem bliżej nieba, bo jestem obrzezany, a ja to nie jestem obrzezany. I znowu nawet w formie jakiejś religijności możemy też się zagubić i pobiec za tym, co nie jest istotą. Dlatego Paweł chce powiedzieć, patrzcie w górę przez pryzmat i przez osobę Chrystusa, bo tylko w Chrystusie przyoblekamy się w nowego człowieka. I nie róbmy i nie twórzmy na ziemi różnych podziałów na takie czy inne narodowości, że te są lepsze, te są pobożniejsze, na takie czy inne obrzędy, tylko wszyscy będąc przecież czy Żydem, czy Grekiem, obrzezanym, czy nie, wypełniając takie czy inne praktyki religijne, patrzmy wszyscy na Chrystusa, patrzmy wszyscy w górę, bo to wszystko tylko temu ma służyć.
Posłuchajmy teraz słów Ewangelii Świętej.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra, na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga.
Ktoś z tłumu, ktoś słuchający Jezusa prosi, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Czyli tak, zainterweniuj, pomóż. Potrzebuje, według tego człowieka, potrzebuje sprawiedliwości.
Rzeczywiście Pan Jezus przechodzi z takiego nauczania uczniów do nauczania tłumu. To też bardzo piękna uwaga, że Pan Bóg chce, żeby przypadkowy człowiek nawet zadawał mu pytania, przyszedł do niego z konkretną prośbą, z konkretnym dylematem. I tutaj chyba bardzo się odnajdziemy w tym dylemacie, bo nieraz słyszymy o takich sytuacjach, kiedy również i pośród nas ludzie kłócą się o tym, co zostało, co spadło po przodkach, po tych rodzicach, powiedzmy, którzy odchodzą. I tutaj jest taki dylemat i pytanie, bo dwaj bracia najwyraźniej kłócą się o spadek. Wiemy, co to jest spadek. Coś, co spadło właśnie po tych, którzy odeszli, zostało na ogół jakieś bogactwa, majętności i tak dalej. I zauważmy, jak odpowiada Pan Jezus na to pytanie. Wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że je trochę ignoruje, że jakby nie rozstrzyga tego sporu między braćmi. Im pewnie chodziło konkretnie, powiedz mi, ile ja powinienem wziąć z tego spadku, ile powinien wziąć mój brat, jaka część bogactw powinna do mnie przynależeć, jak, żeby to było sprawiedliwie, bo się nie umiemy dogadać, został ten spadek i tak dalej.
A Jezus jakby ucieka od odpowiedzi.
Nie tyle ucieka, tylko chcę powiedzieć, że w tym pytaniu jest coś dużo ważniejszego i głębszego. Że oni się skupili na tym, co spadło, co zostało, to słowo spadek. I o to się kłócą. I jakby zapomnieli o tej nauce, która z tego wydarzenia płynie, ale ci twoi rodzice, ten twój ojciec gdzieś odszedł. I czy myślisz o tym, że ty też kiedyś, i może to jest ważniejsze przesłanie z tego doświadczenia odejścia kogoś bliskiego. Ty myślisz o spadku, a nie myślisz o zbawieniu. Ty myślisz o spadku, a nie myślisz o tym, co cię czeka kiedyś, o tych rzeczach, które są dużo ważniejsze niż te, które zostały. I to jest chyba ta odpowiedź. I
Że myślisz o marnościach?
ktoś mógłby powiedzieć, że to jest ucieczka Jezusa od problemu. On nie ucieka od problemu, tylko chce pokazać, że w nim jest dużo ważniejszy problem. Czy my się dalej będziemy kłócić o bogactwa, o rzeczy doczesne, czy też z tego doświadczenia odejścia kogoś bliskiego. Zobaczymy, że my też kiedyś odejdziemy. Ten spadek to jest marność. Ten spadek my też kiedyś, jak umrzemy, będziemy musieli zostawić komuś i nie daj Boże, nasze dzieci i nasi potomkowie będą się kłócić o resztki tego, co im spadnie z naszego życia. A Pan Jezus mówi, wy bardziej, bracia kochani, pomyślcie nie o tych rzeczach, które zostały, tylko o tej drodze, w którą wyruszyli wasi przodkowie i czy wy jesteście do tej drogi gotowi i czy wy rzeczywiście myślicie i tak żyjecie, żeby na tę drogę wejść, tą drogę do życia wiecznego.
Tak, bo dając ten przykład człowieka zamożnego, który nagle musi to wszystko zostawić, o co zabiegał przez całe życie, Jezus mówi, że tak naprawdę tak może stać się z każdym, że to wszystko zostawimy, bo po prostu umrzemy. Tak dzieje się z każdym, kto gromadzi dla siebie skarby, a nie jest bogaty u Boga.
Ta przypowieść często przez biblistów jest nazywana przypowieścią o bogatym głupcu, bo tam padnie to słowo, ty głupi człowieku. To jest zamożny człowiek, bogaty człowiek, ale jest głupi. Myślę, że mogą być takie kategorie ludzi, którzy opływają w bogactwa, ale są głupi. A ich głupota właśnie polega na takiej krótkowzroczności, na całej inwestycji i całym jakby włożeniu swojej nadziei, swojego życia w te skarby, które są na ziemi. A tutaj w tej Ewangelii wyraźnie się mówi, że można skarby gromadzić na ziemi, ale są jeszcze skarby, które gromadzi się w niebie. Mądrość polega na tym, że oczywiście żyję na tej ziemi, pracuję, żeby coś osiągnąć, żeby zadbać o i zabezpieczyć swoją rodzinę na możliwie najlepszym poziomie. To nie jest złe. Natomiast ten bogacz jest głupi, dlatego że uważa, że jedyne skarby, które mogą mu go zabezpieczyć i na teraz, i na przyszłość, to są te skarby, te bogactwa tej ziemi. A jest głupi, bo nie znajduje i nie gromadzi sobie skarbów w tę przyszłość, która czeka go po tym życiu. I ta przypowieść właśnie opowiada tak bardzo konkretnie o tym bogaczu, który właśnie dobrze mu się powodzi, buduje spichlerze, ale ciągle za każdym razem każdy jego pomysł jest opatrzony takim stwierdzeniem mój, moje spichlerze, moje zboże, moje zbiory. I tak naprawdę wszystkie jego skarby on ogranicza dla siebie. I może nawet nie ziemia jest tylko i wyłącznie jego ogranicznikiem, ale jego egoizm, jego chciwość. Bo nawet kiedy myśli o przyszłości, jak sobie zabezpieczyć przyszłość, to nawet tam używa takich określeń sobie, to wtedy będę sobie leżał, to wtedy sobie zabezpieczę przyszłość. Nawet on nie myśli, żeby zabezpieczyć przyszłość, nie wiem, komuś drugiemu, innym ludziom, żeby przez to pomóc. On cały czas myśli o sobie. Tak naprawdę gromadzi skarby dla siebie, ale ostatecznie jakby trochę przeciwko sobie i na tym polega jego głupota. Tylko moje, tylko dla mnie. Zabezpieczę to wszystko, żeby sobie przyszłość zabezpieczyć i tak dalej. I Pan mu mówi, głupcze, Wystarczy jeden moment, wystarczy jedna noc, a możesz umrzeć, możesz stracić życie i właściwie to wszystko będą plewy. Zostawisz spadek, po którym co? Twoje dzieci i twoja rodzina będą się tylko kłócić i będą go właściwie rozkradać, nie myśląc już nawet o tobie, o to, że ty to zgromadziłeś, że ty się zapracowałeś i byłeś zapobiegliwy. Tylko będą myśleć nie o tobie, tak jak ty myślałeś o sobie, gromadząc skarby, to jak je zostawisz, to inni nawet o tobie nie pomyślą, tylko będą pewnie myśleć o skarbach, które im zostawiłeś, jak ci bracia pewnie będą się kłócić o te skarby.
A chodzi o to, żeby być bogatym u Boga.
Dlatego właśnie ta perspektywa życia wiecznego i oby się tak nie stało z nami, bo tak się kończy dzisiaj taka Ewangelia, że tak się dzieje z każdym. A więc każdy ma taką pokusę, bo możemy z taką krytycznym spojrzeniem spojrzeć na tego bogatego głupca, powiedzieć rzeczywiście taki bogaty, a taki głupi, ale ta Ewangelia się kończy takim stwierdzeniem wobec każdego z nas, bo może w innych zakresach, może w innych obszarach, na innych zasadach, ale my też się możemy okazać takimi bogatymi głupcami, którzy inwestują w skarby, które są właśnie przemijalne. Inwestują w skarby, które gromadzisz tylko dla siebie, ale tak naprawdę one czasem są skarbami przeciwko tobie. Natomiast im bardziej będziesz inwestować w Boga, to paradoksalnie zainwestujesz w siebie, bo Bóg wtedy się o ciebie zatroszczy, bo wtedy Bóg przyjmie cię do nieba, nawet gdybyś w niespodziewanym momencie stracił życie i musiał się z tymi ziemskimi skarbami pożegnać.
Proszę o błogosławieństwo i z duchem Twoim,
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Wiara rodzi się ze słuchania. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Przygotowanie do niedzielnej liturgii z biskupem Andrzejem Przybylskim.